Kim pan jest?
Jestem rzemieślnikiem, jestem piekarzem, a nawet przepiekarzem.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam na imię Zuzia.
Bardzo miło mi Cię poznać, Zuziu. Ja mam na imię Leszek.
Dzień dobry, nazywam się Rosalia.
Cześć, Rosalia. Ja mam na imię Leszek.
Dzień dobry, jestem Weronika.
Cześć, Weronika.
Dzień dobry, jestem Julka.
Dzień dobry, mam na imię Jaśmina.
Dzień dobry, Jaśmino. Witaj.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem Oliwia.
Cześć. Cześć, kolego.
Nazywam się Dominik.
Bardzo miło mi Cię poznać, Dominiku. Ja mam na imię Leszek i jestem piekarzem. A może inaczej, jestem przepiekarzem. Wiesz dlaczego przepiekarzem?
Nie.
Bo głównie jestem entuzjastą pieczenia, a nie jestem takim piekarzem, który długo się kształcił najpierw w szkole, a później w piekarni. Bo żeby zostać zawodowym piekarzem, to najpierw trzeba ukończyć szkołę, a następnie być czeladnikiem, czyli takim praktykantem, gdzie z dnia na dzień poznajesz, jak się robi ciasto, jakie muszą panować warunki, że jaka temperatura, jaka wilgotność powietrza, jak się robi poszczególne bochenki, bo widzisz, większość rzeczy robi się rękami i te ręce uczą się w taki sposób, że y, musisz wielokrotnie powtarzać czynność, musisz zrobić kilkaset bochenków, żeby ten jeden, wiesz, wyszedł najlepiej. I na początku to jest tak, że robisz ten bochenek i nawet wydaje ci się, że na zimno, kiedy jeszcze ma postać ciasta, wygląda nieźle. Wkładasz go do pieca i czego się spodziewasz? Ten bochenek urośnie do góry, prawda? Pięknie pęknie, będzie miał chrupiącą, błyszczącą skórkę, po czym wkładasz ten swój pierwszy bochenek, a on zamiast rosnąć do góry, robi pyk i się rozlewa. I sobie myślisz, o rany, co ja strasznego zrobiłem. Ale wtedy u większości ludzi to powoduje, że chcemy zrobić kolejny bochenek, lepszy i jeszcze raz, i jeszcze raz. Wszystkie bochenki, które zrobiłem w domu, a zrobiłem ich dużo, zanim zdecydowałem się otworzyć piekarnię, żaden z tych bochenków nie wyszedł, wiesz? I czasami było mi przykro i smutno. Ale teraz, kiedy zrobiliśmy tysiące bochenków, umiem robić chleb.
A ile pan lat już jest piekarzem? Ile pan już lat jakby piecze?
O, ja, czyli przepiekarz, jestem bardzo długo piekarzem, aż od roku. <laughs> Tak naprawdę to pierwszy rok mojej piekarniczej pracy. Nie bardzo jeszcze dobrze i pewnie się czuję, kiedy ktoś pyta mnie, czy jestem piekarzem. Natomiast jestem przepełniony pasją i wiedzą I myślę, że nasze zaangażowanie w zespole, gdzie pracują prawdziwi, prawdziwi piekarze, tacy, którzy mają wieloletnią praktykę, to wszystko powoduje, że jesteśmy młodzi duchem, kreatywni i bardzo nam się chce codziennie piec nowiusieńkie, chrupiące bochenki chleba.
Od kogo się pan nauczył robić chleb?
No widzisz, przez długi okres czasu szukałem piekarni w Krakowie, której chleb najlepiej smakuje. Zjedliśmy w domu z żoną, z dziećmi te, te bochenki i wreszcie stwierdziliśmy, tak, tak, mamy piekarnię, w której robią najlepszy chleb. I wiesz, co zrobiłem?
Co?
Poszedłem, zapytałem, kto jest właścicielem tej piekarni. Okazało się, że właścicielem tej piekarni jest chłopak w wieku podobnym do mojego i tak długo go prosiłem. A on mnie zniechęcał, mówi, to jest bardzo ciężka praca. Bardzo ciężka praca. Nie wiem, czy podołasz. Ja mówię, słuchaj, Szymon, na pewno podołam tej pracy, tylko jakbyś chciał mnie nauczyć. I wyobraź sobie, że w pewnym momencie Szymon skapitulował i mówi tak, Leszek, przyjdź do mnie i ja ci pokażę, jak się robi te chleby. No i uczyłem się u niego w piekarni i okazało się, że te bochenki, które w domu nie chciały mi wychodzić, nagle zaczęły wychodzić. Tak się nauczyłem piec pieczywo.
Mam pytanie.
Tak.
Jak wygląda pana dzień w pracy?
Mhm. No dobrze. Mój dzień pracy zaczyna się dosyć wcześnie. Czasem jest to godzina trzecia, czasem czwarta. No dobrze, najczęściej jestem w pracy około godziny szóstej rano. Wtedy rozpoczynam karmienie zakwasów, czyli po prostu mąkę z wodą, która się zakwasza przez noc. Wtedy trzeba odpowiednio nakarmić te wszystkie zakwasy do poszczególnych chlebów, do chleba pszennego, do chleba żytniego. Następnie przygotowuję ciasto żytnie na żytnie chleby, bo ono wymaga najdłuższego czasu dojrzewania. Następnie zajmuję się zakupami, opłaceniem faktur i różnymi bieżącymi rzeczami. I tak docieramy do godziny czternastej, kiedy znowu odkarmiam zakwasy, aż do godziny szesnastej. Później o osiemnastej zamykamy sklepik, wszystko myjemy, czyścimy. Na chwileczkę jadę do domu spotkać się z moimi córkami, żoną i kochanymi pieskami. Później o godzinie dziewiętnastej znowu przyjeżdżam i znowu karmię zakwasy. Na chwileczkę wyjeżdżam, coś jem, czymś się zajmuję w domu. Znowu przyjeżdżam o dwudziestej pierwszej trzydzieści i już o dwudziestej trzeciej trzydzieści kończę pracę. Zamykam piekarnię, a o drugiej godzinie przychodzą koleżanki i koledzy, żeby rozpocząć produkcję pieczywa. Więc w zasadzie cały czas ktoś jest w piekarni.
Jaki chleb pan najbardziej lubi robić i jeść?
O, bardzo lubię chleby pszenno-żytnie. To są takie, lubisz takie chleby?
Ja też bardzo lubię.
One mają w środku, w naszej wersji, mają takie duże dziury w środku, żeby się zmieściło dużo masełka. Mhm. Mają miękki miąższ i chrupiącą skórkę jednocześnie. A najbardziej fascynujące jest to, że kiedy minie kilkanaście godzin, bo ten chleb tak naprawdę robimy aż siedemdziesiąt dwie godziny, i później jest ten magiczny moment, kiedy z koszyka wiklinowego ten chleb wkładamy do pieca, wcześniej jeszcze go nacinamy, uruchamiamy program do pieczenia i wtedy patrzymy przez szybkę, wiesz co się dzieje? Z takiego relatywnie niewielkiego kawałka ciasta nagle wszystko zaczyna, wiesz, rosnąć, rosnąć i w oczach widzisz, jak ten chleb uzyskuje kształt bochenka. I później po pół godziny, bo wypiekanie chleba w wysokiej temperaturze wymaga tylko pół godziny czasu, tą łopatą wyjmujemy chleb z pieca, przekładamy na taki specjalny regał i w tym momencie jest magia. Wyobraź sobie, jest poranek, poranek wczesny, taki wiesz, świt czerwony, dopiero wstaje słońce. Z naszego okna widać, jak to słoneczko wstaje. Chleb jest na regale i nagle co? Słyszysz takie delikatne trzaski. Ta skórka stygnąc w-, wydaje takie lekkie trzaski. Magiczny moment. Pachnie chleb, lekko trzeszczy w świt za oknem. Dlatego właśnie lubię pracę piekarza. Mimo że trzeba pracować kilkanaście godzin dziennie.
Kto wymyśla smaki drożdżówek?
Oj, wszyscy razem. Pracujemy w pięć osób i w zasadzie codziennie prześcigamy się w tym, aby wymyślić coś nowego albo usprawnić jakieś czynności. W ostatnim roku wymyśliliśmy i zrealizowaliśmy pomysły na sześćdziesiąt pięć smaków drożdżówek, a w tym momencie w ofercie mamy jakieś szesnaście smaków chleba. I to nie jest jeszcze ostatnie słowo.
Jak pan to robi, że na przykład są bułki, a w środku są owoce? Bo mojej mamie to wszystko wypływa.
Otóż tajemnicą jest praktyka. My codziennie robimy po kilkadziesiąt bułeczek i codziennie je formujemy i uczymy się codziennie czegoś nowego. Widzisz, żeby ciasto nie wypłynęło, to musisz tak, rozwałkować mały placuszek. Na ten placuszek musisz nałożyć jak najwięcej nadzienia, a następnie skleić go w pierożek, tak jak pierożek, i tym szwem, który powstaje, obrócić do góry nogami. Jeżeli jest dobrze sklejone, to ta bułeczka pięknie wyrośnie do góry, a nadzienie nie wypłynie.
Jaki według Pana jest najlepszy wypiek, jaki wyszedł?
Spośród wyrobów niesłodkich robimy najlepsze bagietki.
Tak długo zmienialiśmy recepturę, a było to prawie sześć miesięcy, aż wreszcie uznaliśmy, kiedy przyszedł taki pan z Francji i ja mu powiedziałem, że przepraszam go za te nieudane bagietki. A on mi mówi, ależ piekarzu, ty robisz lepsze bagietki niczym w Paryżu. I wtedy zaczęliśmy po trochu wierzyć, że te bagietki są przepyszne. Natomiast ze słodkich wyrobów ja najbardziej lubię drożdżówkę ze świeżymi śliwkami, z ciemną czekoladą i maślaną kruszonką. Bardzo ją lubię, ale nie mogę za dużo jeść, żeby się nie zaokrąglić.
A jak to się stało, że został pan piekarzem?
Oj, to zupełny przypadek, wiesz? Postanowiłem sobie, że jak już będę bardzo, bardzo stary, <laughs> to zajmę się swoimi pasjami, wiesz? Zajmowałem się zupełnie innymi rzeczami w, ży- w życiu. Jeździłem po świecie, natomiast bardzo lubiłem spędzać czas w kuchni, wiesz? Jak już tak wracałem do domu po tygodniu albo dwóch, to wtedy zaczynałem gotować, piec i robić różne rzeczy. I w pewnym momencie pomyśleliśmy z moją małżonką Monisią, że czas na realizację własnych pasji. Ja jestem pasjonatem. Uwiel- jak coś robię, to jestem cały zanurzony w tym, co robię. I myślami, i czynem, i wszystkim innym. No i wymyśliliśmy, że nie umiem prowadzić restauracji, bo to jest bardzo skomplikowane, więc spróbuję otworzyć mikro, mikro piekarenkę, taką naprawdę malutką i sprawdzimy, ja, małżonka, moje córki i psy, czy wszyscy to wytrzymamy. I wyobraź sobie, że po roku działalności jesteśmy wciąż szczęśliwi, ja się realizuję, zawsze lubiłem wstawać, wiesz, tak koło godziny ósmej, dziewiątej, a teraz z radością wstaję, kiedy jest jeszcze ciemno, mam dużo motywacji i uwielbiam e, robić chleby i drożdżówki, różne inne rzeczy. Więc po prostu się realizuję, czego i Tobie życzę.
Bardzo dziękuję za rozmowę i za odpowiedzi.
Żółwik.
Bardzo dziękuję za spotkanie z panem.
Dziękujemy za wywiad.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za zadawane pytania.
Dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy na kolejny filmik.